Mamy Smarta, zobaczcie, może Smarta. Elektryczne autko, Smart, w cenie, bardzo fajny. Który to rocznik? dwa tysiące dwudziesty czwarty. Czterodrzwióweczka, ładne małe autko. Bardzo ładnie wygląda ten Smarcik. I znowu mamy Smarta, full elektryk. Jest z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli bez problemu do, do rejestracji. Na dobrej stawce cła. W cenie, tak jak widzicie. Też biały. Tam jakiś Lexus dojeżdża do nas, ale Lexusa dzisiaj nie zrobimy. No bardzo ładne autko. Piękne.